Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji SNP i portalu spożywczego Apetyt na rozwój, najnowsze rozwiązania ERP dla branży spożywczej. Nazywam się Aleksandra Borucka, jestem moderatorem tego spotkania. Za chwileczkę w pierwszym bloku konferencji zaprosimy Państwa na dyskusję panelową o perspektywach rozwoju firm spożywczych. Dyskusję poprowadzi Adam Tubilewicz, który za chwilkę przedstawi również swoich gości.
Dzień dobry, witam w pierwszej części naszego spotkania pod nazwą Pandemia, cyfryzacja, rozwój, dyskusja panelowa o perspektywach rozwoju firm spożywczych. Ja nazywam się Adam Tubilewicz, jestem zastępcą redaktora naczelnego serwisu Portal Spożywczy i wraz ze mną w tej części wezmą udział panowie pan Andrzej Gantner, wiceprezes i dyrektor generalny Polskiej Federacji Producentów Żywności
Dzień dobry, witam.
oraz pan Andrzej Moskalik, członek zarządu i dyrektor do spraw sprzedaży firmy SNP.
Dzień dobry Państwu.
Rozmawiając o perspektywach rozwoju firm spożywczych, nie uciekniemy, myślę, jeszcze przez jakiś czas od tematu pandemii, z której, miejmy nadzieję, powoli już wszyscy wychodzimy. Wiemy, że produkcja żywności jako taka nie podlegała reżimom zamrażania gospodarki, natomiast pandemia przyniosła też szereg wyzwań dla całej branży, począwszy od takich zagadnień typowo medycznych, przez chociażby zamknięcie gastronomii, utrudnienia w eksporcie, czy też zmiany zachowań konsumenckich. W jakiej kondycji branża spożywcza wychodzi z pandemii? Może w pierwszej kolejności poproszę pana Andrzeja Gantnera.
Dziękuję bardzo. Myślę, że w miarę dobrej kondycji, bo chyba najważniejsze, że konsumenci wychodzą w miarę dobrej kondycji, czyli nie zabrakło nam żywności. Polska gospodarka żywnościowa okazała się absolutnie bezpieczna dla konsumentów. Nie zostały przerwane łańcuchy dostaw, nie zostały przerwane łańcuchy produkcji surowców rolnych, przetwórstwa, dostaw opakowań, logistyki, to wszystko działało. I myślę, że to jest dobry prognostyk też na przyszłość, że nawet w tak trudnych warunkach branża żywnościowa daje sobie radę. Oczywiście to wszystko kosztowało, to też warto sobie powiedzieć. Utrzymanie w warunkach pandemii reżimów sanitarnych mocno zaostrzonych, dodatkowe środki, które trzeba było zakupić, dodatkowe środki dezynfekcji, mimo że produkcja żywności i tak jest prowadzona w reżimie sanitarnym, to wszystko tak naprawdę naraziło firmy na bardzo poważne koszty, również sama reorganizacja pracy, zapewnienie tego bezpieczeństwa dla pracowników. Popatrzmy, że w przemyśle polskim, przemyśle żywnościowym tych ognisk pandemicznych w zakładach przetwórczych było naprawdę bardzo, bardzo mało w porównaniu chociażby z takimi krajami jak Stany Zjednoczone czy nawet Niemcy. Więc możemy powiedzieć, że branża zdała egzamin. Oczywiście również na koszty i na straty, które branża poniosła, bardzo mocno wpłynęły te pierwsze miesiące pandemii, gdzie faktycznie to uderzenie w branżę HoReCa, czyli hotele, restauracje, szczególnie dla polskich eksporterów mięsa wołowego, dla drobiu, Dla mleczarstwa było dosyć mocne, praktycznie zamarły obroty w niektórych kategoriach, również producenci napojów bardzo mocno ucierpieli na tym zamknięciu, ale kolejne miesiące jakby spowodowały i to odmrożenie, pierwsze odmrożenie, które mieliśmy w tamtym roku w lecie, no, spowodowało, że te straty udało się odrobić. Także można powiedzieć, że co więcej, eksport polskiej żywności, jeżeli popatrzymy wartościowo, również wzrósł, co w tak trudnych warunkach no, wydaje się dosyć dużym sukcesem. I na dobrą sprawę, jeżeli teraz analizujemy tą naszą kondycję branży, to okazuje się, że nie pandemia COVID-19 była największym zagrożeniem dla tej kondycji, ale pandemie związane z produkcją surowca, szczególnie produkcję surowca mięsnego, czyli chociażby ptasia grypa, ASF, i okazuje się, że one miały nawet większy wpływ na możliwości eksportowe, możliwości produkcji niż ta pandemia, z którą my się borykamy jako ludzie. Także bardzo wiele wyzwań pojawiło się też dzięki pandemii i przez pandemię, ale o tym jeszcze chyba za chwilę powiemy.
Dokładnie, bardzo dziękuję. Czyli branża spożywcza zdała ten egzamin, trudny, choć na pewno łatwo nie było i nie wszyscy wyszli bez szwanku. Czy podobnego zdania jest pan Andrzej Moskalik?
Znaczy, my siłą rzeczy jako firma IT, która ze swoją ofertą trafia do firm średnich i dużych, oczywiście mamy jakiś, powiedziałbym, wycinek oglądu tej sytuacji, natomiast powiedziałbym, że nasz ogląd i nasza opinia o tej sytuacji jest bardzo podobna do tego, co powiedział pan Andrzej Gantner. I siłą rzeczy my ze swojej strony powiedziałbym tak, bo też jako SNP Poland odpowiadamy za rynek bliskowschodni i trochę tam działamy, to jest jakby rynek o innej dynamice, również pandemicznej. I co ciekawe, z takich ciekawych efektów pandemicznych po tym, kiedy w Europie sytuacja stała się, zwłaszcza w pierwszym okresie, bardzo trudna, to część naszych klientów w ramach jakby aktywizacji swojej działalności poszukiwała również alternatywnych rynków w stosunku do Europy, która miała po prostu problemy. I tam z dużą satysfakcją, muszę powiedzieć, obserwujemy działania kilku firm spożywczych, które na rynkach krajów arabskich całkiem nieźle sobie radzą. Ja bym powiedział też tak, że jeśli chodzi o pierwszy okres pandemii, to firmy większe ze względu na większą dojrzałość organizacyjną radziły sobie oczywiście lepiej. Średnie nadrabiały czasami pewne zaległości w dużym pośpiechu. Natomiast po tym okresie ponad roku pandemii powiedziałbym, że paradoksalnie sytuacja pandemiczna przyczyniła się, że od strony takiej procesowo-organizacyjnej szereg organizacji wychodzi po prostu dojrzalsza z tego trudnego okresu.
Dobrze, bardzo dziękuję. Myślę, że to ostatnie zdanie też będzie dobrym przejściem do kolejnego pytania, ponieważ no, też będzie dotyczyło pandemii w pewnym stopniu, no nie uciekniemy od tego tematu, natomiast w nieco innym aspekcie, ponieważ wiemy, że przyniosła ona skokowy wzrost znaczenia kanału online w szeregu jakby obszarów, nie tylko w komunikacji, czego no dowodem jest niniejsza konferencja, pewnie w innych okolicznościach, w jakimś miłym hotelu byśmy się spotkali i porozmawiali, natomiast wiemy, że także jeśli chodzi o sprzedaż czy produkcję, spore tutaj zmiany nastąpiły. Jasne, żywności <clears throat> zdalnie wyprodukować się nie da, ktoś powiedział takie mądre zdanie i no, trudno się nie zgodzić, natomiast rzeczywiście te wyzwania, o których też panowie mówili, moim przynajmniej zdaniem mogą skłonić firmy do większego niż zwykle zainteresowania tematami nowoczesnych technologii, automatyzacji. Pytanie do panów, czy rzeczywiście tak jest, czy z państwa tutaj doświadczeń minionego roku, półtora roku wynika, że rzeczywiście producenci żywności, no na skutek tych wszystkich zawirowań, o których rozmawiamy, trochę mocniej może skierowali swoją uwagę na rozwiązania informatyczne, automatyzację. Proszę o krótki komentarz. Myślę też w pierwszej kolejności pan Andrzej Gantner.
Oczywiście tak, jeżeli chodzi o sprzedaż w kanale e-commerce, to faktycznie pandemia uratowała ten kanał, jeżeli chodzi o sprzedaż żywności, bo przed pandemią raczej nie wróżono dużej przyszłości tej sprzedaży i to było widać wyraźnie, poszczególni duzi gracze, uruchamiając swoje e-commerce'owe strony, nie proponowali sprzedaży żywności, co ciekawe, lub wycofywali się z tej sprzedaży żywności, ponieważ okazywało się, że jest to nie za bardzo opłacalne. Pandemia faktycznie spowodowała olbrzymi skok sprzedaży żywności w tym kanale. Czy to się utrzyma? 30% konsumentów deklaruje, że po pandemii też będzie zamawiać produkty przez e-commerce. Natomiast co jest bardzo ciekawe i chyba ważne dla małych i średnich przedsiębiorstw, szczególnie nawet dla mikroprzedsiębiorstw, to to, że pandemia spowodowała po pierwsze to, że konsumenci przekonali się, że można zamawiać żywność przez internet, a dzięki temu bariera wejścia na rynek dla małych przedsiębiorstw, mikroprzedsiębiorstw z bardzo specyficznymi, lokalnymi, regionalnymi produktami znacząco spadła. I to ewidentnie widać. I faktycznie w tej chwili mamy bardzo szeroką ofertę produktów niemasowych, niepowszechnych, takich, których normalnie w sklepach nie znajdziemy, a możemy je kupić właśnie na zasadzie e-commerce'u. I to moim zdaniem jest bardzo dobry trend. To powoduje, że produkcja żywności bardziej dopasowuje się do coraz węższych grup konsumentów. Natomiast co do tych wyzwań, ja myślę, że nie tyle pandemia jest źródłem zmian w zakresie rewolucji 4.0, tej informatycznej rewolucji, co raczej wymagania, które stawia przed nami gospodarka w obiegu zamkniętym.
które tak naprawdę i tak zwany Green Deal, co będzie wymuszać konieczność wprowadzania bardzo zaawansowanych systemów informatycznych, które po pierwsze będą bardzo dokładnie śledzić drogę surowca od surowca, od pola do stołu, będą pozwalały bardzo dokładnie identyfikować praktycznie każdy produkt, każdą partię. Tutaj technologie blockchain wydają się wręcz niezastąpione. Druga rzecz to cała gospodarka opakowaniami, odpadami opakowaniowymi. Nawet system depozytowy, o którym my jako producenci mówimy, że powinien jak najszybciej w Polsce powstać, będzie wymagał bardzo dobrego systemu informatycznego, żeby móc rozliczyć praktycznie każdą wprowadzoną do systemu butelkę. To potężne wyzwanie. Następna rzecz, bezpieczeństwo żywności i przeciwdziałanie zafałszowaniom. Paszportyzacja chociażby żywności, o której mówi polski rząd i co wydaje się konieczne ze względu na to, że mamy faktycznie potężny problem z zafałszowaniem żywności i również problem z tym, że reakcje na chociażby incydenty żywnościowe powinny być dużo, dużo szybsze. Dobre znakowanie, dobre systemy informatyczne pozwolą na bardzo szybkie wyłapywanie tego typu incydentów i eliminowanie ich z rynku. To też jest bardzo ważne, ale również pozwolą na śledzenie powodów takiego incydentu w całym łańcuchu, co też jest bardzo ważne, chociażby żeby eliminować szarą strefę, która jest dosyć mocno rozbudowana niestety w produkcji żywności. To jest następne wyzwanie. Oczywiście całe zagadnienie efektywności energetycznej. Trudno sobie wyobrazić w tej chwili, żeby można było sprostać w dużym zakładzie przetwórczym tym wszystkim wymogom dotyczącym efektywności energetycznej, zmiany efektywności energetycznej, dekarbonizacji procesów produkcji bez rozwiniętych systemów informatycznych, które pozwolą faktycznie na każdym etapie monitorować cały system produkcji, logistyki, transportu i które pozwolą w przyszłości, a to musimy mieć na uwadze, że pojawi się znakowanie znakiem środowiskowym w produktach żywnościowych. Trudno sobie wyobrazić, że ktoś dokona kalkulacji takiego znakowania i będzie potrafił określić swój ślad środowiskowy i zapisać to na opakowaniu bez bardzo dobrze rozwiniętych systemów informatycznych śledzących praktycznie od samego początku do samego końca drogę produktu, surowca, opakowania, logistyki, a to tak naprawdę będzie warunek niezbędny. Także myślę, że pandemia owszem, tak, była pewnym czynnikiem, który wpłynął na cyfryzację, większą cyfryzację handlu żywnością, natomiast z drugiej strony pandemia, ważniejszym wyzwaniem wydaje się w perspektywie najbliższej dekady gospodarka w obiegu zamkniętym, Green Deal i wszystkie rzeczy związane również chociażby z gospodarką odpadami opakowaniowymi. I tutaj jest potężne pole do działania firm informatycznych, dobrego oprogramowania, blockchainu i tysiąca innych rozwiązań, których jeszcze nie ma, a które na pewno się pojawią.
Dobrze, bardzo dziękuję. I też o wypowiedź poproszę pana Andrzeja Moskalika, bo rzeczywiście tutaj pan Andrzej Gantner zwrócił uwagę na to, że część tych wyzwań jakby niezależnie od pandemii do nas nadchodzi. No wiemy, Zielony Ład, no to jest rzecz, która się pojawiła jeszcze wcześniej, tak, o której wszyscy mówią. Jak to wygląda z Państwa perspektywy? Czy rzeczywiście firmy spożywcze dostrzegają te zmiany, które nadchodzą, jak na nie odpowiadają, jak to z Państwa perspektywy wygląda?
Ja bym powiedział tak, że bardzo dziękuję panu Andrzejowi, bo to były bardzo ciekawe uwagi dotyczące tych wyzwań, które stoją przed nami w takiej szerszej skali i one niosą szereg ciekawych, ciekawych też potencjałów, bym powiedział. Na pewno do wykorzystania, tak patrząc w ostatnich dwóch, trzech latach, do wykorzystania są doświadczenia z kolei, powiedziałbym, z branży pokrewnej, z branży farmaceutycznej, która przechodziła przez proces uszczelniania obiegu produktów leczniczych, w którym też jako SNP byliśmy zaangażowani. I to są na pewno doświadczenia do przeniesienia i na pewno zagadnienie paszportyzacji żywności, tak to szeroko nazwijmy, jest dużym zagadnieniem. Natomiast mówiąc o ostatnim roku i o tym, co działo się przez ten rok, faktycznie najbardziej pewnie widocznym elementem były rozwoje kanałów elektronicznych, był rozwój kanałów elektronicznych, e-commerce'u, takiego klasycznego e-commerce'u B2C. Natomiast mniej może widoczny medialnie brat w kanale elektronicznym, kanał B2B rozwijał się bardzo mocno. To oczywiście dotyczyło szeregu rozwoju scenariuszy współpracy średnich, większych przedsiębiorstw z dużymi retailerami i tutaj dostrzegamy duży, duży, duży rozwój. Natomiast jakby za tym procesem rozwoju kanałów elektronicznych oczywiście w ślad za tym szła szeroko pojęta optymalizacja procesów biznesowych. I to jakby z dwóch przyczyn. W jednym aspekcie oczywiście dostosowania do rosnącego znaczenia kanału elektronicznego w dystrybucji, ale również optymalizacja procesów po to, aby przedsiębiorstwo mogło być bardziej odporne na skutki pandemii, czyli tam, gdzie to było możliwe, procesy były automatyzowane czy wręcz robotyzowane, tym razem po to, aby po prostu być odpornym na potencjalne skutki pod tytułem pracownik zostaje wyłączony wskutek objęcia go kwarantanną. I to był faktycznie, powiedziałbym, w drugiej połowie zeszłego roku bardzo wyraźny trend. Natomiast nawiązując trochę do poprzedniej wypowiedzi, dużo działo się również w obszarze takim, który poniekąd przez ostatnie lata był troszeczkę zaniedbany. My go w IT nazywamy planami ciągłości działania. One w tym okresie uległy istotnemu poszerzeniu właśnie o te aspekty, że dotychczas postrzegaliśmy to wąsko w kontekście IT. Co się stanie, jeśli kawałek infrastruktury po prostu zostanie wskutek różnych przyczyn wyłączony.
I pandemia tak naprawdę otworzyła nas na rozmowę o tym, żeby te scenariusze jakby wzbogacić o to, no bo pandemia nam po prostu pokazała, że oprócz tego, że może ulec wyłączeniu infrastruktura, może mieć problemy z pracownikami, może mieć problemy z logistyką, też z tego samego powodu i te scenariusze i plany ciągłości działania to jest coś, co na pewno w ostatnim roku w wielu przedsiębiorstwach skokowo rozwijało się.
Dobrze. Bardzo Panom dziękuję za tę część. Myślę, że na tym zakończymy. Nie widzę tutaj w tym momencie pytań na czacie, oprócz jednej uwagi technicznej. Natomiast pytań jako takich nie ma, więc może się pojawią w kolejnej części. Także z mojej strony bardzo serdecznie Panom dziękuję. Dziękuję Państwu, którzy nas oglądacie i przekazuję głos Pani Aleksandrze.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję panom Andrzejom, panu Adamowi za ciekawą dyskusję.